Kworum.
Przyjdą i będą
Zostaw ich.
Ale nie muszą być, no Jezu.
Ciebie nie zaprosili, ale nie zaprosili ciebie?
Co?
Ciebie nie zaprosili?
Ale masz z tym jakiś problem, że było?
Teraz
Nie, ja się tylko pytam. Wiedzą, że jest.
Ten projekt jest uzależniony od tego, czy ta uchwała, która będzie wprowadzona na 3 miliony 400
No przegłosowana przez komisję.
Na tą chwilę obraduje.
W tym projekcie trzeba odjąć 3 miliony 400 z inwestycji. Ja Państwu powiem.
No nie no, bzdura totalna.
Ale jakie inwestycje? Żadnych inwestycji nie będzie. No nie ma projektu.
No słyszę, zaraz pani napowie, pani Ela.
Podejmijmy może 30, bo jak jesteśmy na pół metru, żadna nie zrobiona jeszcze, a jeszcze 60.
Ja muszę mieć zabezpieczone na szkoły pieniążki.
Jak tam załatwiłeś?
W trakcie pisania.
Kontynuuję pani. Lecimy z tematem, nie ma co.
Dobrze, Pani Skarbnik, jak mogę Panią poprosić, żeby krótko Pani zreferowała ten projekt.
Inwestycja.
Tak jest.
Tak,
Mogę wyłączyć tą klimatyzację?
Tak, tak.
Wyłącz, bo zimno.
Nie, nie, no bo...
3, 3.
Wszyscy mieli wyjść, a nie siedzimy wtedy po prostu.
Zaczynamy. Pani Skarbnik, jeśli mógłbym poprosić krótkie sprawozdanie tego projektu uchwały, pomimo tego, że większość się i tak pewnie z nim zapoznała, ale utrwalmy sobie wspólnie to.
Zwiększenie dochodów budżetowych o 8 tysięcy.
Mikrofon, bo na nich trzeba krzyczeć, a w ogóle na tych dwóch obok Pani.
Dla mnie?
A co?
Dlaczego dla mnie?
Dobra, skończcie, bo czasu nie ma.
Zwiększenie dochodów.
Ale jak nie ma czasu, to tu nikt nikogo nie trzyma.
Nie, nie chodzi o to, robimy komisję, siedzimy.
Ale gada sama pani.
Ale my siedzimy tu o 12 i nie płaczę.
Możemy?
Dobra, nie tam bez aluzji, słuchajcie, kontynuujmy.
Może
Zaczynamy.
By się niektórzy radni nie wtrącali, to też by było inaczej.
Pani skarbnik.
Pani Skarbnik, poproszę.
Zwiększenie dochodów budżetowych o kwotę 8 tysięcy w rozdziale 852 pomoc społeczna 3 tysiące, 2 tysiące na zasiłki okresowe i stałe na Ukrainę oraz 1000 zł na zasiłki celowe dla dzieci i młodzieży w szkole oraz posiłki i zasiłki celowe na wyżywienie dzieci w przedszkolu. Też są to środki z Funduszu Pomocy Ukrainie. W rozdziale 855 Rodzina o kwotę 5 tysięcy, to też są środki z Funduszu Pomocy Ukraina na świadczenia rodzinne. Wydatki. Zwiększenie wydatków budżetowych o kwotę, i tutaj się zmieni ta kwota, dlatego że ja wprowadziłam 101 tysięcy na policję, a powinnam 110. Ja to poprawię. W rozdziale 85404 Komendy Wojewódzkiej Policji o kwotę 110 tysięcy na zakup samochodu osobowego typu SUV. W rozdziale 85154 Przeciwdziałania alkoholizmowi o kwotę 250 419 zł na wydatki związane z realizacją statutowych zadań, niewykorzystane środki z roku 2024. Można by było to wprowadzić w kwietniu, ale dlatego, że no już odchodzę, więc wprowadziłam to już w październiku, żeby Państwo już mieli to z głowy. W rozdziale 85295
Brawo.
Pozostała działalność o kwotę 3000 na świadczenia na rzecz osób fizycznych, środki z Funduszu Pomocy. W rozdziale 85595 pozostała działalność o kwotę 5000 na świadczenia na rzecz osób fizycznych, środki otrzymane z Funduszu Pomocy. W rozdziale 905 gospodarka odpadami komunalnymi o kwotę 1 498 707 zł na wydatki związane z realizacją statutowych zadań. Są to również środki niewykorzystane z 2024 roku.
A przepraszam, pani skarbnik, a może tak, szanowni radni, żebym skrócił też ten czas.
Czy tu mogę mieć pytanie?
Czy macie jakieś pytania co do tego projektu uchwały? Bo wiadomo jest, że pani skarbnik przeczyta wszystko, zapozna i tak
A.
Ale ja już kończę.
mieliście czas. Nie, momencik.
Skończy pani.
To może tak, mamy pytania?
Tak.
Bardzo proszę, pani radna. Przejdźmy od razu do pytań, a nie do tego sprawozdania, bo to szkoda czasu na to.
Ostatnia pozycja
Pani skarbnik, jeśli mogę prosić o mikrofon. Dziękuję. Bardzo proszę, pani radna Bożena Roszak.
Tutaj w sprawie do odpadów komunalne to jest ten 1 300 000, tak dobrze usłyszałam. I to są środki, które pozostały z zeszłego roku i one idą do...
Tak. Z powrotem na wydatki na 2024.
Bo to są, ale to są pieniądze znaczone i te, które muszą być...
Tak.
Aha, dobrze, właśnie o to chodzi.
Ja Państwu wysyłaliśmy tabelkę, tak.
Tak.
Tak, tak, tylko chodzi o to, że te środki wiem z poprzednich lat, że one nie mogą iść do wspólnego garnuszka, bo one muszą, to są znaczone pieniądze.
Tak. To są znaczone.
Dobrze, dziękuję. Oto jak już jestem przy głosie tutaj, to też będzie pytanie w sprawie to dofinansowania te 3 miliony
Śmiało, hurtem.
400.
400, coś z końcówką, tak?
Tak, 3 miliony 400.
I one są tutaj w tym budżecie
Ujęte.
Tak.
ujęte. To ja bym tutaj prosiła, żeby pani nam trochę mówiła, z czego rezygnujemy, czego nie zrobimy.
Tak. Dobrze.
Tak, dziękuję.
Środki własne.
W rozdziale 926
Pani skarbnik, poproszę mikrofon. Dziękuję.
W rozdziale 92605 zadania w zakresie kultury fizycznej o kwotę 3 miliony 400 na objęcie udziału w podwyższonym, bo nie mam końcówki. Podwyższonym kapitale zakładowym jednoosobowej spółki gminy Kosakowo, działającej pod nazwą Kosakowo Sport. Chyba tak.
Mhm.
Bo akurat drukuję u siebie, ale mam już w domu, także tak.
Awaria.
W rozdziale 995 pozostała działalność o kwotę 100 tysięcy złotych na nowe zadanie inwestycyjne jednoroczne budowa ogrodzeń na terenie gminy Kosakowo. Tutaj zmieniamy nazwę i zmniejszenia wydatków budżetowych o kwotę 100 tysięcy w rozdziale 995 pozostała działalność o kwotę 100 tysięcy usunięto zadanie inwestycyjne jednoroczne pod nazwą budowa blokad na terenach gminnych od zniszczeń przez dzikie zwierzęta.
Czyli tylko nazwa została zmieniona?
Tak, tylko była nazwa zmieniona.
Dobrze. Okay. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze do tego projektu uchwały?
Bardzo proszę.
Teraz jeszcze pan Janusz.
Pani skarbnik, mikrofon. Dziękuję. Panie radny.
Ja mam pytanie po prostu a propos tych blokad usuniętych w tym dziale i przesunięcie tych środków w kwocie 100 tysięcy złotych. Czy my na dzień dzisiejszy po prostu mamy jakieś rozpoznanie, bo generalnie ja tutaj z panem radnym Krzysztofem Toruńczakiem uczestniczyłem tam w takiej, można powiedzieć, wizji, tak, gdzieś tam terenowej, ale nie chciałbym, żeby te środki były spożytkowane po prostu tylko i wyłącznie na dwa sołectwa, tak, czy trzy, bo mamy tutaj ich więcej. Generalnie one były zabezpieczone po prostu na też działania ochronne. I teraz też chciałbym po prostu słyszeć, czy mamy tutaj jakąś rozpoznanie tutaj od pani wójt co do kosztów związanych z zabezpieczeniem po prostu tych trzech obszarów, czy one zostały wykalkulowane, bo spożytkowanie tych wszystkich pieniędzy z pozostawieniem pozostałych sołectw no, jest nie do końca właściwe, tak, bo jakąś kwotę możemy po prostu na to zabezpieczyć i z innych środków. Bo pamiętam, jak były przydzielane te środki, to, że może niefortunnie zostało określone blokady, to blokada to jest szeroko rozumiane pojęcie. Oczywiście my tutaj musimy się poruszać jakby ścisłą terminologią, ale miały być też pieniądze zabezpieczone na poletka zaporowe, na wprowadzenie pewnych sposobów, które były kiedyś praktykowane po prostu i żebyśmy też tutaj współpracę nawiązali z Kołem Łowieckim, które powinno się takie spotkanie odbyć, na jakich zasadach i ewentualnie te środki też jakieś zabezpieczyć, żeby stosować inne jeszcze możliwe działania, tak, w celu po prostu odciągnięcia czy zmniejszenia populacji dzików na obszarze całej gminy, a nie tylko po prostu w tych trzech sołectwach, bo pamiętajmy, że to nie są działania po prostu ukierunkowane w celu zmniejszenia populacji, tylko w kierunku po prostu chronienia się przed tego rodzaju zwierzętami, tak? A to też nie do końca rozwiąże problem i dlatego uważam, że powinna być kwota pozostawiona, bo ja rozumiem, że w Suchym Dworze, jeśli załóżmy mamy w takim złym stanie już to ogrodzenie i koszty naprawy takiego boiska są no niemałe, to Logicznym byłoby po prostu, żeby to ogrodzenie po prostu naprawić, czy nowe po prostu wybudować, ale nie akurat z tego rodzaju funduszu, tak? Bo dla mnie blokady to jest tak, jak rozmawialiśmy, czy w Kazimierzu, czy w innej, czy w Dębogórzu wybudowaniu, jak mamy tam jedną ścianę, która jest niezabezpieczona, albo ogrodzenie jest, można powiedzieć, mało trwałe, tak? Czy mało skuteczne, żeby zatrzymać po prostu dzika, no to w ten czas można dodatkowo zastosować taką blokadę, tak? Ale nie żebyśmy z tych środków wydatkowali po prostu i zrealizowali ogrodzenie, że sołectwo sobie zrobi ogrodzenie po prostu i my te środki wypompujemy, a potem na te działania tak zwane zapobiegawcze, te tak zwane profilaktyczne nie będziemy po prostu mieli już więcej pieniędzy. Mówię o tych właśnie działaniach przy współpracy z kołem, tak? Także tutaj chciałbym, żeby tą kwestię wyjaśnić i żeby przedstawiono nam po prostu, jakie to są koszta, bo wiem, że jak my z tego działu po prostu przesuniemy, a było to intencją, jak w budżecie zakładaliśmy, żeby przeciwdziałać generalnie szkodom wyrządzanym przez dziki, to potem nie będziemy mieli znowu tych środków, tak? Także to tylko tyle.
Dziękuję. Pan Krzysztof Toleńczyk, bardzo proszę.
Bazując na tym spotkaniu, o którym tutaj przedmówca wspomniał, to z tych pomiarów, które tam dokonaliśmy, w Dębogórzu wybudowaniu jest to około 32 metrów. Koszt tutaj gmina wyceny otrzymała, to jest około 8 tysięcy. Kazimierz ma 137 metrów do ogrodzenia plus brama 5 metrów. W Suchym to jest teren, na tym terenie to jest 205 metrów oraz dwie furtki.
Znaczy 8 tysięcy Dębogórze wybudowanie.
Około, nie powiem do złotówki.
Dębogórze wybudowanie.
Tak, ten krótki odcinek. Dzwoniono było o innych sołtysach i nie wskazano na tego typu problemy w takiej skali, jak tutaj w tych trzech konkretnych miejscach.
Znaczy ja myślę, że to nie sołtysi te problemy.
Dziękuję.
Panie radny, śmiało.
No, przepraszam bardzo, dziękuję. Ja myślę, że to nie sołtysi tutaj są wyrocznią, bo my jako Rada decydowaliśmy o środkach i to był wniosek z Komisji Rolnictwa wypracowany na właśnie działania po prostu takie profilaktyczne, zapobiegawcze. I dlatego tutaj nie chciałbym się zasłaniać po prostu sołtysami, tylko zostawić kwotę, bo mamy tutaj 8 tysięcy złotych plus jeszcze te składowe kolejne i żebyśmy my potem jako komisja, czy ewentualnie jako tutaj w ramach tych przeciwdziałań, tak, tym szkodom, mieli możliwość po prostu pozostawienia tych środków i decydowania, gdzie je wprowadzać, bo przed Komisją Rolnictwa jeszcze ten moment nastąpi, kiedy będą rozmowy z Kołem Łowieckim, żeby tą populację zmniejszać i współpracę nawiązać i wtedy te środki muszą być zagwarantowane.
Dziękuję. Szanowni, moment. Szanowni, ja wiem, szanowni Państwo radni, na tą chwilę w projekcie zmiany budżetu mamy Zabezpieczoną takie środki. Jeśli oczywiście tych pieniędzy zabraknie, to pewnie będziemy podejmować kolejny projekt uchwały, w którym zostanie to skorygowana, zredukowana. I myślę, że krótko i na temat. Więc chyba nie musimy dalej ciągnąć tego tematu. Ja wiem, panie radny, ma pan mnóstwo argumentów.
Nie, ja chciałbym, panie przewodniczący, ale pozwoli pan.
Nie, nie. Właśnie chodzi o to, że...
Znaczy nie, ja usłyszałem jedną kwotę 8 tysięcy złotych i teraz przykładowo jest kwota, jaka jest ogrodzenie Suchego Dworu, tak, bo jeśli my mamy z tych pieniędzy budować ogrodzenie, gdzie uważam jest słusznym, żeby zabezpieczyć boisko, ale z pieniędzy akurat z tego działu, no to powinniśmy się nad tym zastanowić, tak, bo to już są kwestie inwestycyjne i dlatego chciałbym usłyszeć pozostałe składowe, bo 8 tysięcy to przyjmuję do wiadomości, to nie jest jakiś duży koszt przykładowo w Dębogórzu wybudowaniu. Chciałbym w Kazimierzu, jaki to jest koszt, bo mówimy o zabezpieczeniach po zaporach, nie mówimy o ogrodzeniu.
Tak.
A jeśli mówimy już o Suchym Dworze, to mówimy o inwestycji grodzenia boiska i teraz chciałbym usłyszeć i tą ofertę, jaki to jest koszt, tak?
Zgadzam się.
Bo jeśli my mamy finansować grodzenie, czyli inwestycje, no to powinniśmy to z innego działu, a tu za chwilę będziemy mieli dziki w innych po prostu miejscowościach, w innych sołectwach, o czym sołtysi niektórzy nie wiedzą, po prostu gdzie te szkody są wyrządzane, a my jako komisja, jako radni powinniśmy takie środki sobie zagwarantować. Dlatego chciałbym poznać te kwoty.
Dobrze, oczywiście myślę, że do tego dojdzie, że pozna pan te kwoty, natomiast na tą chwilę zabezpieczamy na ten cel taką wartość. Czy ktoś jeszcze z Państwa ma co do tego projektu uchwały?
No za duża wartość, tak.
Proszę?
Za duża wartość.
Jeśli zostanie to w takim razie, pieniądze się na pewno nie zmarnują.
One będą w tym dziale.
A myślę, że pan osobiście też dopilnuje tego, żeby one były odpowiednio wydatkowane. Szanowni Państwo, czy ktoś do tego projektu budżetu? Ktoś ma z Państwa jeszcze jakieś pytania? Nie. Nie.
Czy ja dostanę odpowiedź na te pytania?
Jeśli byłaby osoba, która by potrafiła na to odpowiedzieć, to myślę, że tak. Jeśli wskaże Pan osobę, która w tej chwili to odpowie, to
Dobrze, to ja mam pytanie po prostu, kto zorganizował jakby tutaj te zaproszenia na tą komisję osoby, które powinny na takie pytania nam udzielać odpowiedzi.
wszyscy spotkanie zorganizowałem ja, wszyscy pracownicy merytoryczni mieli być na tym spotkaniu. Niemniej jednak sam Pan widzi, siedzimy którąś godzinę, jest godzina 18, pracownicy urzędu nie będą siedzieć, żeby odpowiadać albo siedzieć na tej komisji.
Czas. Złożyć na piśmie.
Może Pan złożyć też pytanie, bądź też w trybie dostępu do informacji uzyskać tą informację.
Tak jest.
Myślę, że to nie jest żaden problem.
Czy nie będę w trybie dostępu, to będziemy na sesji po prostu ten temat wtedy musieli, no bo takie odpowiedzi nam się należą, tak?
Gorzej by było, panie radny, gdyby tych środków nie było. One są. W tej chwili podważamy, że ich jest za dużo, ale jeśli jest za dużo, to mamy na ten czas, żeby to ewentualnie zredukować.
Znaczy nie za dużo, pan nie wciska słów, które po prostu nie powiedziałem.
Ja nie wciskam.
Chodzi mi tylko o to, żeby pan jeszcze raz i tutaj koledzy cel, że jeśli wydatkujemy to na ogrodzenie boiska w Suchym Dworze, Bo nie wiemy, jakie są oferty, to ja generalnie się temu sprzeciwiam, bo to powinno iść z innego funduszu inwestycyjnego.
Zgadzam się.
I teraz to, co pan tutaj mówi, że te środki będą zabezpieczone, to nie mamy gwarancji, że one nie będą wykorzystane po prostu akurat na to zadanie.
Zgadzam.
Dlatego tu rozmawiamy, jaki jest koszt grodzenia tego boiska, bo pan Krzysztof Toruńczak przedstawił tylko jedną kwotę, a pozostałych nie przedstawił, a pan mówi, że osób odpowiedzialnych za tego rodzaju spraw już nie ma, bo nie pracują. Dlatego uważam, że powinniśmy jednak mieć taką informację i żeby sobie zabezpieczyć, żeby się nie okazało, że za te pieniądze będzie ogrodzone boisko w całości w Suchym Dworze.
Można?
Proszę, panie radny.
Jedno.
Panie Marcinie, panie radny, sytuacja jest tego typu, że tak jak dyskutowaliśmy, to są interwencyjne działania, które mają na celu podjęcie działań naprawczych na tych terenach. A jak pan dobrze wie o tym, że nie ma sensu podejmować jakichkolwiek działań w tych terenach, gdyż to będą zmarnowane pieniądze, które tam zostaną wewnątrz wydane bez tej konkretnej inwestycji.
Znaczy, ja tylko chciałbym po prostu do tego się odnieść. Ja nie mówię o celowości, że jest potrzeba ogrodzenia. Ja mówię z innych funduszy, a nie akurat z tego, bo generalnie po prostu jeśli będą szkody występowały, a będą na wiosnę w innych sołectwach, to my musimy mieć środki zagwarantowane w tym dziale na działania interwencyjne. I teraz jeśli chodzi o ogrodzenie, to my możemy przesunąć środki w budżecie, załóżmy albo dołożyć z czegoś innego, albo nie wiem, z inwestycji na konkretne, bo potrzeba jest, żeby tam boisko ogrodzić, ale nie konkretnie z tych środków, które myśmy przydzielili na działania ochronne.
Dziękuję.
W tym punkcie nie ma mowy o tym, by było wskazane, które konkretne miejsce ma być zrealizowane.
Nie, panie radny.
Tu jest po prostu generalnie kwota wskazana na tego typu działania. One mogą gdziekolwiek zostać wykonane.
Dobrze. Panie radny, dobrze, panowie, uzgodnijcie sobie to po komisji, dobrze?
Dobra.
Dziękuję. Nie ma... Czy jeszcze jakieś mamy pytania?
A po to jest komisja, dokładnie, po to jest komisja.
Do budżetu.
Po to są komisje, żeby rozmawiać i to rozwiać i poukładać.
Oczywiście. Pani radna, bardzo proszę.
Ja bym jeszcze pani skarbnik prosiła. Przepraszam.
Ostatnio do 21.
Przepraszam.
Bo to zgodnie z prawem?
Ja bym jeszcze prosiła pani skarbnik o tą informację, bo te 3 miliony...
Mamy komisję. A jest niezgodne z prawem? Proszę bardzo, pani radna.
Ja bym prosiła jeszcze, żeby o informację, bo te 3 miliony 400, które mamy przekazać do Kosakowo Sport, zdejmiemy z inwestycji. I ja bym chciała tutaj, żeby pani nam przekazała, z jakich inwestycji zostało to zdjęte albo z jakich zadań. Dobrze? Bardzo tu, bo to jest ważna sprawa.
Bardzo proszę, pani skarbnik.
W związku z tym, że uchwała będzie o podwyższeniu udziałów, więc a obiecałam, że dla szkół będę miała te pieniążki, więc teraz przeczytam, gdzie będę zdejmować, znaczy gdzie będę zdejmować. Przesuwamy te środki na 2026 rok. Harmonogram budowy i modernizacja dróg gminnych. Przenoszę 1 100 000 z roku 2025 na 2026.
Z zadania.
Harmonogram budowy i modernizacji dróg gminnych to jest pozycja numer 2 z tabelki inwestycyjnej
Okej.
Ale tam drugiej
drugiej.
A to jest w WPF-ie, znaczy
nazwy.
Tak.
zadanie ujęte w WPF-ie też,
Tak.
Tak.
dobra.
W pozycji numer 3 PT ulic w gminie Kosakowo przenoszę 1 000 000 złotych z tego roku na 2026 rok.
Co to jest PT?
Projekty techniczne ulic.
A
Czyli nie będziemy projektować.
zadanie.
A na kolejne lata
Okej. I trzecie?
Trochę więcej jest.
Okej.
Pozycja 5, 616 60 50, budowa ulicy Daliowej w Kosakowie. Przenoszę, tyle jest, przenoszę 1 050 000 na rok 2026.
zadanie właśnie chciałam.
Czy to zostało ujęte w tym projekcie, pani skarbnik? Tak.
Nie, tego nie ma. Tego nie ma. Ja to będę...
Dobrze.
Jutro Państwo dostaną zmianę, tak?
Świetnie, bardzo dziękuję.
Czyli będzie o poprawkach.
Mhm.
No teraz bez sensu, znaczy trochę bez sensu, bo
Ale
Znaczy, opiniujemy ten projekt uchwały.
będziemy takie drugie.
Pozycja 15. Budowa dworków w Mostach na obiekt użyteczności publicznej. Zdejmuję 100 tysięcy złotych i przenoszę na 2026. I ostatnie. Budowa obwodnicy Kosakowa. Dokumentacja projektowa centralnej obwodnicy w gminie Kosakowo. W projekcie jest 500 tysięcy i przenoszę 300 tysięcy na 2026. I to będzie wszystko.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze pytanie do tego? O. Bardzo proszę, pani radna.
A, to
Nie wiem, czy mówiła, że jak pieniądze z bieżącego roku wpływają na konto, to z
moje pytanie co do obwodnicy, pani skarbnik, bo przebija, bo...
Tak, tak, tylko tutaj akurat
powrotem będą te rzeczy uaktywnione.
Adaś.
To nie jest, że się
rozmawiałam z panem Klemeńskim i powiedział, że te 300 tysięcy i tak będzie termin płatności w następnym roku.
Adam.
Czyli cała dokumentacja i projekt będzie się toczył, ale zapłata będzie w 2026. Czyli to nie jest to, że wychodzimy z tego projektowania i z tego, tylko że zapłata będzie w 2026, a 200 tysięcy zostawiamy na ten rok.
Nie, nie. Tak. Tak, tak.
Okej, dziękuję.
Pan radny Marcin Buchna. Pani skarbnik, mikrofon poproszę.
Ale to jest jednoznaczne z tym, że po prostu przedstawiono nam, że ten projekt będzie już w 2025 roku i właśnie będzie gotowy po prostu, tak, że już jakby poznamy. To teraz przysłuchując się temu, co tutaj pani też skarbnik nam przekazuje, no to dopiero go otrzymamy w 26 i nie mamy gwarancji jeszcze w którym miesiącu, czy w grudniu, czy po prostu w styczniu.
Ale czy my możemy w ogóle zabezpieczyć, Zlecać, jeśli mamy zabezpieczenie na to?
Mamy, nie, bo jest w WPF-ie, umowa
Znaczy w WPF-ie są te środki zabezpieczone, tylko że teraz jeśli je przesuwamy, to można taki wniosek postawić, że my dopiero ostateczną wersję projektu zobaczymy dopiero albo w styczniu, albo w grudniu.
Zobaczymy na
I to jest teraz takie pytanie, na kiedy jest planowany ten projekt, bo to jest bardzo ważna inwestycja, tym bardziej, że korki w gminie Kosakowo, no wiemy wszyscy jakie są i tutaj nowa jakość stawiała sobie po prostu na sztandarach, że inwestycja będzie od razu realizowana, a teraz tutaj się okazuje znowu, że przesuwamy, tak? No to dobrze byłoby uzasadnić z jakiego powodu, tak?
To nie nowa jakość, bliżej mieszkańców.
No to czy bliżej mieszkańców, dobrze, ale obecny po prostu ostatni komitet wyborczy, który jakby można powiedzieć zrezygnował z rozwiązania obwodnicy Pierwoszyna i zdeklarował się po prostu realizować drogę tutaj w okolicy.
Panie radny, muszę poprawić, nie komitet. Komitet nie zrezygnował, bo komitet został rozwiązany z dniem po wyborach, tak?
Znaczy, dobrze, może było to przedwyborcze obietnice komitetu, może żeby to dobrze wybrzmiało, jak mam się tak chwytać, przedwyborcze obietnice komitetu wyborczego Euniki Niemc
Więc może nie komitet. Bardzo proszę.
Obwodnicy, tak.
były po prostu dosyć jasne i czytelne i w momencie, kiedy zarezerwowaliśmy środki w budżecie, to z taką myślą, żeby jak najszybciej po prostu ten projekt powstał i żeby przystąpić do realizacji. I teraz jeśli mamy informację, że w 26, a nie mamy dokładnie w którym miesiącu, no to jest to pewien niepokój.